O!
Następny się włączył. Ha, witamy w drugiej parcie gry Far Cry.
<laughs>
<laughs> cztery.
Far Cry cztery, witają Bezimienni, gramy
Co gramy?
na...
Jezu, tu po, tak się świeci, psuje ceny własne, że tu nie wiadomo, co chodzi.
No i przerywasz mi, znowu zgubiłem wątek.
To to.
Dobra, mniejsza z tym, kontynuujemy grę. Zobacz, jakie wodospady.
Tu jest w ogóle przesrana grafika, oni przesadzili.
Ludzie, góry.
Matko kocha.
No co, ale ma się... Możesz się cieszyć.
No mogę, no niby tak.
No nie, no.
Przynęta, aby zdobyć przynętę przyjmij E w celu skórowania do przyjmuję zero.
A jedynka, dwójka, trójka, broń. A tu można ku... Ku.
Dobra.
O, da się coś oprawiać coś znowu? A jak? Bierz.
Znowu to, znowu to samo. W którym to było?
Dobra, idź.
I? Zero? Nie wiem, dobra. I will find you.
O, przynęty, rzucę przynętę, żeby...
Czekaj, to nie tu.
O, jest.
Wow! Co on zrobił? A. Oj, dobra, niech będzie. Mam go zabić?
Po cichu może. <gasps> Wal! No, niestety nie da.
Pieprzek, no i Darek porozwalam.
Uważaj z lewej!
Nie mam naboi! Nie mam naboi!
No, ale że z tyłka dał.
To chyba trzeba było cicho, nie?
No, mówiłem po cichu.
Podłazić.
Bierz go! Ale ładnie. To było dobre.
I co, jest tu ktoś jeszcze?
No na, ra na razie nie ma. Idziemy do punktu.
Ja cię kręcę, no. Coś to za grafika, to jest po prostu masakra.
Jeszcze pięćset metrów. A to wszystko producenci zrobili to samo co w trójce, nie? Oprawa zwierząt.
No jak na razie widzę, to jest podobne wszystko, no. Boże, ale zobacz, no spójrz, no, no to, to cholera jasna, to...
No. No. Styl walki też podobny, mo- jeśli nie taki sam.
Co to jest?
Da się tam wejść? Nie da się, to musisz mieć może jakąś tą.
Ja pieprzę. Co jest gra? Aparat, wciśnij Z. Dobra.
No, zaznacza, no.
A, i trzeba wypuścić tego gnoja, będzie dobrze.
No i tu. Muszę oszczędzać amunicję.
Może tamtego by ciapnął najpierw.
A o, ten z tyłu jest. Uważaj, on tutaj siedzi, obok ciebie jest o tutaj.
Nie, on jest na górze.
A, ten siedzi.
Do tego wypuścić.
A. Tu jest latarka jakaś?
No nie ma. No to trzeba go wypuścić, to da się to strzelić w to, w te? I w klatkę strzel! W klatkę! W klatkę strzel! No. No, tylko nie...
O, tylko nie na mnie ta puma! Czy tam co?
No to nie podchodź. Zaciechała ta puma. Ich. Jakaś mocna ty.
Bardzo mocno. Gdzie zabili tego gnoja?
O, jest broń.
Ty, ale tu jest naprawdę coś dziwne, bo...
Cienie są takie. Uważaj.
Wow, wypuściłem samą pumę, kurde! Po co?
Dobra. Obandażuj się.
Ech.
No, tutaj są jakieś ciała. O, gdzie...
Co to, assassin?
Ale cienie, nie? Jakie porobione.
Tu jest, ja nie wiem, a czemu to nic nie widać, kurde? Tak ma być?
No a jak? To przecież do, wszystko dobrze chodzi przecież, nie? Po prostu, bo są takie cienie.
No dobrze, no ale...
No już teraz zrobione takie, wiesz, jak naprawdę.
Nie przesadza trochę? No ja rozumiem grafikę zrobić, ale nie aż taką, kurde, żeby to... Przecież tu ludzie, to jest jak, jak nie wiem gdzie.
No w...
No właśnie, no.
Wspinaj się gdzie indziej.
Tu coś jest.
Chciałeś grafikę, to masz.
No teraz tak, no.
Jeszcze, jeszcze parę metrów.
Ja cię kręcę, no to...
Dobra, idziemy. Już się zachwycałeś grafiką. Nie, to trzeba na górę. A nie, albo tamtędy, tunelem. Bo tam dalej, to rzeką iść trzeba.
Tędy. Idź w stronę rzeki. Te cienie mają tak wyglądać?
R J, my boy, are you busy? You don't mind me calling, do you?
No.
Fantastic. You really are an excellent listener. Look, no hard feelings about the crab rangoon.
A, to ten, ten, co mnie złapał?
I know it's not to everyone's taste, but you'll be pleased to know I had the chef executed for his incompetence.
No, weszłeś pod ten. Górę trzeba.
Or was it his family we killed? <laughs> Regardless, next time I can promise you a better spread. That's the last time I'm kidnapping a fucking T V celebrity chef.
Mocne te cienie.
To jest strasznie mocne. Muszę jeszcze grafikę zmienić na mniejszą.
No po prostu, no zobacz, no ja nie wiem, to tak ma być? Co na Radeo mnie tak robi? Chuje.
Co to?
Co to pobiegło?
Nie wiem. Ciemno jak w dupie. Tutaj w tych cieniach, nie?
Ty, ja nie wiem, dziwne.
Przeskoczyć, musisz nacisnąć shift, tak? I spację.
Co, gdzie? Co? Gdzie przeskocz?
No to, o to przeskocz na drugą stronę.
Tam trzeba iść. On przeskoczy?
No tu przeskocz, no.
No ja myślę.
Widziałeś?
Jasne, gwint. Nie widzę cię, słońce mi przeszkadza. Ty, no ja nie wierzę, że tak ma być.
No tak mocno, że nie da się wejść?
Nie wiem. Wiesz?
Wspiąć się!
No wspinam się podobno.
Wejście! Zobacz, on się wdrapuje. Lewy, prawy. No, lewy. No po linie idzie.
Cześć.
It's an honor to meet you, son of Mohan. I'm amazed you made it all the way here on your own. Sabal is waiting for you near the tower.
Wow!
Takie góry. Dobra, idziemy dalej.
Jeśli te cienie są takie prawdziwe, jak mają być, to są przesrane.
Bo nic nie widać. Dobra, idziemy.
Dostań się do wieży pewnie. Jać.
To zrobione jak naprawdę, no.
Przesada. Ty, ja no, no kurde, to tak ma być? To nie powinno być jasne?
No to jest niby cień taki, nie?
No cień, no dobra, ale no... No co, popieprzyło ich? Zaraz zmniejszę grafikę.
No tu masz wejście.
Gdzie?
No tu, z drugiej strony. No tu gdzieś.
I na górę.
Ajay, you made it! Good job, son of Mohan.
Why are you guys helping me?
You're the son of Mohan Ghale. You may not know it, but that name carries a lot of weight in Kyrat, especially for the Golden Path.
Dziwne. Przecież to wszystko powinno być widać.
Are those army guys still looking for me?
Pagan Min will stop at nothing to get you back. Damn. Some of his men managed to track us. They'll be here any second.
Znowu nawalanka będzie.
We're in for a fight.
To te L K M masz?
Co?
Jakieś inne bronie?
Here they come. Hold your ground.
A, to oni biorą. Dostał w łeb.
No i skąd on strzela?
Jeszcze ten leci. Wiesz go, strzelaj mu w dupę to.
Wow!
Co to i... A. Patrz jaki cwaniak, wiedziałeś? Jak to, na śnieżaku? Na piachu?
A to nie śnieg?
Jak to jest śnieg, to ja jestem, wiesz co? To wygląda jak piasek, a nie śnieg.
Jezu.
Ale jak tu jest? No gdzie swojego? Swojego!
Zabiłem go?
Swojego żeś kropnął.
Trudno! Przeżyjemy.
Avalanche! Take cover!
Lawina? Jaka lawina? Ty, to rzeczywiście, to śnieg. To są, przecież to są Himalaje.
Zobacz to! O ma, chowaj się!
To są Himalaje przecież. Wow.
No bo od strzałów, od strzelaniny.
Na piachu. Ty masz łeb jak piach.
A to tak wygląda, nie?
Przecież to góry Himalaje. Ja nie wiem.
No ale zobacz, jakoś tak to wygląda jak piasek. Ja myślałem, że to jak piach to wygląda, ty. Bo to może od słońca tak daje.
To tej grafiki aż łeb boli.
You're a tough man to kill, brother.
That's a good thing, right?
A, prolog.
Prolog ukończono.
No i tak to się skończyło.
To był prolog. Teraz będę musiał pewnie po miastach ganiać, jak to wszędzie.
Ta, to jak zwykle, to jak w trójce.
To pewnie taki od, odgrzewany kotlet coś czuję.
Tylko ze zmienioną grafą, nie? A tak to musi na tej samej zasadzie. I dlatego mi się trochę już tak y, ten Far
How did you know to find me?
We saw Pagan's chopper nearby.
Cry, jak tam jeszcze nie ma co go oceniać, nie?
He's never down this
Ale...
No na razie.
far south, and I wanted to know why. Lucky for you, we were in the area when we got Darpan's text. Well, we're here. Welcome to Banapur, home of the Golden Path.
Nie, wiesz co, ja chyba muszę inne filmiki na Far Cry'a zobaczyć, kurde.
Who's this?
Jak to wygląda w pierwszym parcie, czy są takie
Where's Darpan?
He didn't make it.
same, kurde, cienie, bo to jakieś dziwne.
This is Ajay Ghale, Mohan's son.
Tak by było?
Nie, no nie, no nie wiem.
Let me understand.
A jeśli nie, to od sterowników.
Darpan's dead. Hmm?
Sterowniki są nowe zainstalowane. Tam nowe zainstalowałem.
And you brought me this.
I'm not involved in, in whatever this is.
Nie wiem.
I'm just looking for Lakshmana.
We're in the middle of a fucking war. We don't have time for tourists.
What was I supposed to do? Just leave him there? I'm sorry, brother. Amita's a little touchy. I'll talk to her. As for Lakshmana, it sounds like it could be a temple or shrine. But if that's the case, it's in the north. The north is enemy territory, and we can't get you there, not yet.
A bo to jest taka piękna grafika, po prostu.
Go and clear your head.
A bo to źle wygląda. Nie wiem, no bo ja...
Come find me when you're ready.
No żeby w cieniu nie można będzie zobaczyć?
Hmm?
No nie wiem, może gdzieś latarka będzie jakaś, nie, nie wiem, nie wiem. No to jest Radeon przecież w tym komputerze.
No nie, no ja ci nie odpowiem, no.
Małpa! Banapur.
Banapur. Kontynuujemy przygodę dalej.
I want nothing to do with Pagan Min and his soldiers.
Ale tutaj jest dobrze, widzisz?
I only wish to be left in
Tutaj jak lekko cień za...
No ale tu czego na tym
peace.
No bo słońce tak, wiesz, bo słońce jest z tamtej strony.
domie aż tak... No to kurde, no tego oni tak zrobili.
A zobacz tutaj, a zobacz tutaj jest dobrze, widzisz?
I am sick of hearing about him. The next time I hear his name, I better hear
No tu
Na pewno.
he's dead at the end.
jest dobrze, ale to aż tak jasno ma być? To ja chyba monitor muszę przyciemnić. Nie wiem. No aż taka grafika by była?
There is new blood in the Golden Path. This is why we will
Cholera wie, a gdzie to jest jakaś przy, przy ten...
No taka grafa, no.
prevail.
Nie wiem, dobra.
You're leaving the mistakes
Niech będzie tak przez dwa party, potem jak będzie coś na nic to...
Namaste.
Bo nie wiem, albo to tak jest, no, nie wiem.
No zobacz, to tak jest, bo zobacz.
No teraz w sumie jest dobrze, nie? To a czego aż tak cienie zrobili, że aż tak słońce...
No bo to mówię. No bo to takie cienie są intensywne, no taka grafika, no i dziwisz się, no.
Kurde, no...
Bo tutaj zobacz, jak jest jasno.
No tak, ale już żebym gościa nie widział, cholera! O! Gdzie ja wchodzę?
Oh, fuck! Give him some morphine! And turn off that fucking radio!
What happened to him?
He fell. Pagan floods the airways and we have to endure his bullshit. Enough is enough!
Zaraz powiem wam ciekawostkę,
I told him to climb up the old bell tower, take over the transmitters,
No jak ty powiesz ciekawostkę, to się wszyscy złapią za głowę.
które na pewno się ucieszycie.
hijack the broadcast locally. Except...
Tylko jak na razie przestaną gadać.
I can do it.
Dobra, gadaj, co?
Way to step up, brother.
Nie no, teraz nie powiem, zaraz za chwilę.
There's nobody guarding it, but it's a tricky climb. Promise me you won't fall.
I promise. I won't.
Jasny gwint.
Dobra.
Machina propagandowa.
To, to od razu, jak już nic nie gadają, to powiem wam jedną taką ciekawą rzecz dla fanów L A Noire. Wyszło oficjalne spolszczenie do gry L A Noire.
A.
Tak, także więc możecie sobie w internecie przeszukać. Zawiera... Ile tam było? siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt?
siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt cztery mega chyba.
No, siedemdziesiąt cztery mega. Yy, yy, patrzyłem, yy, fajnie to jest zrobione, wszystko przetłumaczone, nie ma żadnych błędów, haków, możecie sobie pobierać. Ta, to sama zasada, widzisz.
No właśnie widzę, że coś.
O, bo na, można na lotni, widzisz, masz, o, o to teraz, to teraz sobie polecimy na lotni.
No i trzeba będzie.
Nie, nie trzeba na lotni. Zobacz, masz misję.
No misję, no ale...
To jeszcze nie możesz.
The Golden Path is letting people leave the valley now that they control the out.
No tutaj? O, tak można zjechać. No można być i tak.
O, o.
Fajne, nie?
No aż tak daleko.
I jesteśmy na dole.
Siemano.
You see new things every day.
No, jedź na tym. Bierzemy kłada i zasuwamy. O ludzie.
Dobra, dobra, dobra.
Samouczek się włącza. Można strzelać w trakcie jazdy. No tutaj zobacz, jak jest jasno, ładnie.
No tutaj tak.
Ale grafika to powiem ładnie jest zrobiona co do gry.
No już to w ogóle jest masakra.
Zależy teraz, na razie zaczynamy grać, zobaczymy. Przynajmniej przez te chociaż te pięć partów, bo tak o, nie, i tak nie będziemy oceniać, bo to i tak strasznie długa gra, to nie ma co oceniać. Tylko można wstępnie powiedzieć, co sądzimy mniej więcej, nie?
No zaraz wyłączę najgorszą.
Co jest?
Cześć, dziecinko.
Nie, może ciebie się przestraszyłem, żeś na nią jechał. Albo na górze.
O co chodzi?
O co chodzi?
Tutaj co jest? A, o to chodzi!
Orzeł, tak?
No. Bierz go, bo on młode chroni. Zastrzel go. On się wróci.
No niech się wraca.
On młode chroni musi, co? O, i leci. Igor, no.
Kotwiczka do wspinania.
Patrz, to te producenci zrobili i o, nad orły cię mogą zaatakować.
Jak ja mam do cholery tu wejść?
Rzucić!
Nie, coś nie jest z tymi cieniami, coś nie tak jest. Słowo daję. Jak to kotwiczkę cholerno się...
Tak więc kończymy parta już drugiego gry Far Cry. Żegnają was pomalutku bezimienni.
Tak, potem się wespnę na to, żeby wiadomo było. Dobra, zapraszam do trzeciego partu, ja ogarnę, czy to tak powinno być ogólnie.
Także na razie, cześć.
Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.